W tym odcinku sprawdzimy sobie dwie drogi ucieczki z kasyna i sprawdzimy, która z nich jest bezpieczniejsza. Sponsorem kanału jest Eneba, strona, na której możesz tanio kupić gry, doładowania do PlayStation Network, Game Passy, walutę do gier, jak choćby V-dolce i wiele więcej po korzystnych cenach. Kliknij w link w opisie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, w nowej serii, która na razie będzie tutaj eksperymentalnie. Zobaczymy, czy w ogóle się przyjmie, czy będzie miała prawo bytu i dużo tutaj będzie też zależało od was. Generalnie będzie to polegało na tym, że w tej serii będziemy sprawdzać różne teorie związane z napadami na kasyno i z napadami na Cayo Perico, które to będę głównie czerpać z waszych komentarzy, więc to wy możecie zaproponować coś, co w kolejnym odcinku sprawdzimy. Póki co w tym odcinku sprawdzimy tylko jedną rzecz, ale w kolejnych materiałach tych teorii może być już więcej. Na razie chciałbym, żeby się to po prostu jakoś rozkręciło. Poczekam także na wasze komentarze i na jakieś wasze propozycje. W tym odcinku jest ze mną Kacper, także przywitaj się z widzami.
Witam, witam, witam.
I pomoże mi tutaj sprawdzić tą całą teorię. A mianowicie sprawdzimy, czy w przypadku, kiedy będzie alarm, no teraz akurat tego alarmu nie ma, wyje syrena, ale nie ma tego alarmu, ponieważ nikt do nas nie strzela. Ale zobaczymy, czy w momencie, kiedy będą do nas strzelać i ten alarm będzie, to czy lepiej pójść w lewo i wyjść tam ulicą i stamtąd zabrać jakiś samochód, czy lepiej pójść w prawo tym torem wyścigowym w kierunku tamtej ulicy i tam pojechać do śmigłowca. Zobaczymy, czy po prostu więcej kasy będziemy tracić, idąc tamtędy torem wyścigowym, czy może kierując się tutaj obok tego wejścia do Music Locker. Zrobimy sobie kilka prób i zobaczymy, na której stracimy najmniej pieniędzy. Jeszcze okazało się, że musieliśmy zresetować napad, bo w momencie, kiedy włączamy ten alarm na zewnątrz, no to respi się o wiele mniej policjantów, więc teraz ten alarm włączymy w środku. I tym razem mamy zebrane 3 miliony 45 tysięcy. I zobaczymy, to może zacznijmy od pójścia torem. Pójdziemy torem i zobaczymy, ile stracimy pieniędzy po drodze. Myślę, że zrobimy tak 3 próby pójścia torem i 3 próby pójścia tam w lewo obok Music Locker. Później jakoś to uśrednimy. O, i teraz jest więcej policjantów. Teraz to widać. No, powiem wam, że sam jestem ciekaw tego wyniku. Myślę, że i wy czegoś się dowiecie, i ja się też przy okazji czegoś dowiem. I serio, nie zdziwiłbym się nawet, jakby lepiej to wyszło w przypadku pójścia w lewo, bo tam jest podobna ilość policjantów, ale mam wrażenie, że tam jest jakoś bliżej do drogi i do jeżdżących tam samochodów. Tutaj też patrzcie, tam zaczyna policja jechać w naszym kierunku. Teraz tutaj będzie dwóch policjantów. Ja też staram się to zrobić tutaj z Kacprem. <laughs> Najlepiej Jak się tylko da. I myślę, że próbę jakby ukończymy w momencie, kiedy wsiądziemy do auta. Kiedy już będziemy mogli tym autem pojechać dalej. No wiadomo, że w kierunku śmigłowca, bo zawsze napad się tak kończy w ten sposób. Okej, teraz tutaj jak na złość żadne auto nie jedzie. Auta ucieczkowe też nam się gdzieś tam daleko zrespiły. Więc dopiero chyba tutaj z parkingu będziemy mogli coś zabrać. No i dobra, myślę, że tutaj można już zakończyć tą próbę. Nie wiem, ile straciliśmy, musiałbym to sprawdzić na nagraniu, ale coś koło 30 koła chyba. Okej, druga próba. Także lecimy z tematem. Zobaczymy, ile tym razem będzie. A tutaj ciężko czasami trafić w głowę tym słotowcom. Ciężko ich zdjąć. Okej, teraz tych policjantów zdejmujemy. Najgorsze, co możecie zrobić w tym miejscu, to zrobić to bardzo wolno i pozwolić, żeby ta odsiecz, która tam jedzie, to żeby ona wam weszła na plecy i zaczęła was obijać. Także musimy jak najszybciej... O, widzicie na minimapce, ile ich teraz jest za naszymi plecami? Jeszcze się tutaj desantują ze śmigłowców. Dobra, trochę oberwałem tym razem. Trochę bardziej niż wcześniej.
Trzy helki kurwa były.
Więc... No właśnie dużo helek tym razem przyleciało. Ale plus jest taki, że mamy buleta. No trochę teraz więcej straciliśmy, ale kończymy próbę drugą. I lecimy, próba trzecia. 3 miliony 34 tysiące jakoś mieliśmy, czyli 34 koła straciliśmy przy próbie drugiej. Ty już tak strzeliłeś do jego z daleka?
Tak!
Kurde, a myślałem, że bułę dostał.
Glebę dostał.
Ale dziwnie tak lagują w powietrzu momentami ci policjanci.
No.
Dawaj, dawaj, bo tam jadą już.
No. O kurde, no. Nie dostał już.
No, oni się tak respią. Tam to jest przewalone.
Ej, za trzecim razem najwięcej na minusie.
O. No, chyba tak będzie. No dobra, no. Takie ryzyko też trzeba gdzieś tam wkalkulować. Mam nadzieję, że po drugiej stronie też będziemy mieć jedną taką gorszą próbę. Chociaż nie, chyba tak samo wyszło. Bo nie spadliśmy poniżej 3 milionów przy poprzedniej próbie. Tak prawie, że na równi byliśmy. Uwaga, w tym momencie stopujemy próbę trzecią. Czyli straciliśmy, no tak na oko, teraz to szacując, coś koło 30 tysięcy. Uśredniając wszystkie trzy próby. Dobrze, no to teraz próbujemy innej drogi. Tym razem polecimy w lewo. W tym kierunku. Całą tą pierwszą próbę wam pokażę, żebyście dokładnie widzieli, którędy idziemy. Tam trochę z tego toru dostajemy, mimo wszystko. Okej. Ale tutaj tych policjantów już jest, widzę, bardzo, bardzo mało. Dobra, tu był jeden. Teraz tutaj widzę, że mamy jakichś dwóch policjantów. Ale oni się tak pochowali, widzę, za...
Okej, nice. Jedziemy teraz tędy. Szkoda, że tutaj na parkingu się coś nie respi. Jakiś samochód. Tutaj też na drodze niestety nic nie jedzie. Całkiem pusto jest. Jakby policja zamknęła tą drogę. Ale SWAT już jedzie. Dwa wozy SWAT-u tutaj jadą po autostradzie. Czyli podobna sytuacja jak wcześniej. Też tak nam na plecy wchodzą. Dobra, ile mamy? 3 miliony 1000. Oto chyba wyszło bardzo tak samo jak wcześniej. Chyba nawet tysiaka więcej straciliśmy. Próba druga. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Ta pierwsza próba wyszła bardzo podobnie do tego, co było wcześniej. Ale przed chwilą wpadliśmy na pomysł, że w sumie dobrze byłoby sprawdzić wyjście punktem wywozu. I to też chyba zrobimy w tym odcinku. Zamiast lobby pracownicze, bo widzę, że jest tutaj potencjał, bo tam na początku dosyć dużo z tego toru dostajemy. Wydaje mi się, że z punktem wywozu i idąc tędy stracimy mniej. Co prawda te różnice i tak są minimalne, ale mnie to bardzo ciekawi. Okej, my już jesteśmy po drugiej stronie drogi. Teraz jakoś mniej tych policjantów było, mam wrażenie. Dopiero teraz dwa śmigłowce też do nas przyleciały. No, teraz zrobiliśmy całkiem przyzwoity wynik. 3 miliony 17 tysięcy. I próba trzecia. Ostatnia, ale tak jak powiedziałem, jeszcze będziemy sprawdzać ten punkt wywozu. Jak tam nam pójdzie. Na pewno jest mniej tych policjantów idąc tędy. O, ta próba będzie chyba najgorsza. Ale kolejne takie gorsze podejście będzie tutaj wkalkulowane. Ale słuchajcie, jakbym miał teraz to wszystko podsumować, tak na pierwszy rzut oka, to i tak tutaj praktycznie żadnej różnicy nie ma. Czy pójdziecie w lewo, czy pójdziecie w prawo, chociaż teraz spadliśmy poniżej 3 miliona, więc... Ale i tak te wartości są bardzo zbliżone. O ludzie, tutaj co jeszcze jedzie. <laughs> Tym chyba nie pojedziemy. Olać to. Olać to. Tutaj, o, tutaj fajne auto jedzie, ale nie trafiłem. Okej, bierzemy ten samochód i 2 miliony 995 tysięcy. Wydaje mi się, że teraz przez to, że zlecieliśmy poniżej 3 milionów, to ta próba może być ciut gorsza, ale te różnice i tak są minimalne. Uważam, że wyjście i w lewo, i w prawo wypada tak samo, ale sprawdzimy teraz ucieczkę przez punkt wywozu. Kolejne próby, tym razem wychodzimy punktem wywozu i zobaczymy, jak tym razem nam pójdzie. No od razu mamy skrót, bo tutaj jesteśmy tylko przy tych trzech policjantach. Właściwie tylko oni nam tutaj przeszkadzali od tego momentu. Początkowo mieliśmy 3 miliony 5 tysięcy, coś takiego. Teraz widzę, że już straciliśmy ile? 12 tysięcy tylko. Więc w sumie bardzo mało. Tutaj policjanci się respią za nami. No i teraz musimy zdobyć jakiś samochód, ale teraz widzę, że mieliśmy trochę pecha. O dobra, coś jedzie. Właśnie miałem mówić, że żadnego auta nie ma. I mamy 2 miliony 977 tysięcy w pierwszej próbie. To lecimy dalej. Dobrze, próba druga. 3 miliony 5 tysięcy. 5500 tak mniej więcej mamy. O, tego udało mi się całkiem szybko teraz zabić. O, nawet nie wiem, czy ta próba nie będzie całkiem git.
Jeśli z pleców jakoś bardzo nie oberwiemy, to może być w porządku. Dobra, mamy samochód. Ale mamy tutaj konkretny ogon, widzę. 2 miliony 987 987, okej. Czyli straciliśmy 13, prawie 20 tysięcy. Okej, próba trzecia. Próbujemy po raz kolejny. Jak najszybciej chcę zabić tutaj tych policjantów. Dobra, już straciliśmy coś koło 8 tysięcy. Najgorzej, że tutaj nic tą drogą nie jedzie. Co prawda tutaj policja zaraz powinna przyjechać w naszym kierunku. Ale bardzo często to może być SWAT i z nimi nie mam się ochoty zbytnio tutaj bić. Wsiadamy do środka i tym razem straciliśmy 20 parę tysięcy, idąc tą stroną. Okej, ja już tutaj na chłodno porobiłem kalkulację, teraz to wszystko widzicie na ekranie. I naprawdę te różnice są bardzo, bardzo znikome. Niby najlepiej wypadła opcja z wychodzeniem z punktu wywozu w kierunku autostrady. Najgorzej wypadła opcja, kiedy wychodziliśmy z lobby pracowniczego na autostradę, a taka opcja pośrednia, która zajęła tutaj drugie miejsce to była ta, gdzie wychodziliśmy z lobby pracowniczego i szliśmy torem wyścigowym. Ale zwróćcie uwagę, że ta różnica wynosi tylko kilka tysięcy, w niektórych przypadkach nawet tylko kilkaset dolarów, więc nie trzeba chyba na to zwracać szczególnej uwagi. Dla mnie wszystko jedno, czy wychodzicie punktem wywozu, czy wychodzicie lobby pracowniczym. Wszystkie te opcje myślę, że są bardzo zbliżone do siebie, bardzo podobne i wszystkie są dobre. Ale napiszcie w komentarzu, jak macie jakieś swoje propozycje, swoje teorie, na pewno ciekawsze z nich sprawdzimy sobie w kolejnych odcinkach. A w tym materiale to właściwie tyle. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Napiszcie też koniecznie w komentarzu na dole, co sądzicie o takiej formie odcinka, czy wam się to podoba, czy nie, czy jest to ciekawe, czy to nie jest ciekawe. Dajcie mi też coś znać na ten temat. I tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Widzimy się także na live'a, na które was zapraszam. Także do zobaczenia wszystkim. Cześć.